Witam wszystkich. Dzisiaj to będzie mój filmik nie o trasie, gdzie jadę i w ogóle, tylko o tym, co się zmieniło. Co się zmieniło właśnie. Co się odzywasz? Co się zmieniło tutaj, w tym Dafie XF. <clears throat> Jak już widzicie, na pewno jest nawigacja. Na pewno jest nawigacja, to zauważyliście. Powiększona kabina na największą. <clears throat> Tą jedną, tą naszybną nawigację będę ściągał, bo mam tutaj właśnie wbudowaną. A w tej najniższej właśnie nie miałem, dlatego chciałem i dokupiłem, prawda? No co jeszcze tutaj? Wszystko nowe, jak widać. Nie mam tego poprzedniego lusterka, bo nie zamontowałem go. Miałem go montować, dobra, później, dobra, nieważne. Może w następnych filmikach będę montował. CB radio się odzywa. No. Dzisiaj jedziemy chyba. Wcześniej my to do Bratysławy, ale oczywiście trasy nie będę tutaj pokazywał. No tak jak zmieniły się pół. Jest nowa półeczka, nowy kolor półki, wszystko nowe. Jak widać. My to wczoraj montowaliśmy, dlatego z drugim kierowcą wczoraj to montowaliśmy. To chcieliśmy pokazać to wszystko dzisiaj. I tak jakoś, no co mi zostały 4 godziny jazdy, później kierowca wsiada. I tak jakoś dobra gitara, prawda? Oczywiście firmowo jedziemy bez trans, żeby nie było. Bo się odzywasz. Wiem, że zaraz muszę hamować, wiem.
No i co by tutaj jeszcze pokazać, no. Może tutaj za tymi bramkami stanę i wam wszystko dokładnie pokażę. No bo co, no. Dzisiaj tak sobie pomyślałem, że nagram odcinek właśnie o tym szrocie. Poza tym i tak muszę spać, jak widać. Tachograf się odzywa, że czas pracy mi się kończy. Dlatego jest to tak piszcze, prawda? Kurwa, ja nie cierpię, kurwa, jak tutaj dwa zestawy stoją i jeszcze te pogotowie i się policją. Już iść spać. No i mamy godzinę 8 rano. Mamy godzinę 8 rano i wam teraz szybko pokażę co i jak. Nawigacja TomTom 2015 rok. Półki, wszystko tutaj było wymieniane, jak widać, bo zupełnie inne kolory wszystkiego, bo już to usunę. O, łóżko, no nowe szwy na łóżkach. No i mamy nawet taki telefon służbowy. No to tachograf działa jak działa, no. Dwie burdelówy mamy. Co? Dwa gniazdka. Dwa gniazda mamy, no co my tu jeszcze takiego mamy? No i podstawowe rzeczy, prawda? Nic takiego ciekawego to już nie ma. No, ale bardzo mi się to podoba. No i jeszcze te CB radio plus dźwięki tacha. Kanał 19, ale to w ogóle ja też, wy nie możecie nie rozumieć, ja to bardziej tego nie rozumiem, co tam gadają. <clears throat> Więc... Ale to jest wersja beta tego CB Radio, to będzie poprawiana, ja jak się nie mylę, może dam link w opisie do tego, ale nie jestem pewny, bo nie wiem, czy znajdę, wiecie, do bety. To ściągałem, ściągałem, tak jakoś, nie pamiętam, gdzie to dałem, wiecie. Coś tam mruczą, coś tam mruczą.
Mam jeszcze jedno CB radio, tylko mam jeszcze jeden kanał, tylko że nie polski, nie? To też taka trochę lipa jest, można tak to powiedzieć. Dobra, nie chciałem tutaj budować, co prawda, to prawda. O, kolega jest z Peroni. Tutaj kolega też z... No i co? I tak wygląda. Tak wygląda najwyższa kabina XL. Tak to wygląda wszystko. No i co ja mogę powiedzieć? Światło wyłączę. Pięknie, pięknie to wszystko wygląda. Wiecie co? No i co ja bym mógł jeszcze tutaj powiedzieć, no. Wszystko nowe. I czekajcie tylko na nowe odcinki. A te dwie bordelowe mi się za bardzo tutaj i tutaj nie podobają. Powinno być po jednej bordelowie, po jednym zwykłym świetle i... Ale tutaj te poduszeczki się bardzo podobają, tak? Tak jak obok tych głośników, nad głośnikami, obok bordelówek. To mi się bardzo podoba. U mnie też to pewnie jest. Pewnie też. Tak, pewnie, że to jest. U mnie musi to być. To one wytłumiają wszystko. Czyli tutaj jest cały proces kablowania. No, w tych właśnie wszystkie kable i tak dalej są pochowane. Czekamy jeszcze chwilę. Zaraz może kolega będzie jechał, podjedzie. No i co? To w tym odcinku by było na tyle, nie? Więc na razie, trzymajcie się. Siema.